Hej ciasteczka, dzisiaj robię pyszne mini kopce kreta. Nie wywołuję ich z ziemi, bo, bo po prostu ich nie lubię w ogrodzie, ale tutaj w domu <laughs> mogą być. Pyszne są, truskawka w środku. Znaczy tu już zdradziłam sekret, ale widzicie tu do ozdoby. I co tu mamy? Ciasto czekoladowe, pyszna masa z białą czekoladą. No i oczywiście owoce. Mogą być różne, mogą być też maliny, jagody i co tam jeszcze wymyślicie, brzoskwinie. Zaglądajcie na Instagram, klikajcie w dzwoneczek, subskrybujcie, bo będę się rozwijać, dajcie łapki w górę. Kochani, robię słodkości, oczywiście pyszne, małe mini kopce kreta. Już wiosna, krety się budzą. Nie wiem, czy ona jedna wiosna i chyba ta. U mnie na szczęście nie ma, były kiedyś, ale dzisiaj zrobię takie miniaturki tych ciasteczek. No to co, cztery żółtka ubijam z cukrem. Tu jest dwie trzecie, tak załóżmy. Cztery żółtka i tutaj dodaję po trochę cukru i miksuję. Przysypałam szklankę mąki, do tego dodaję trzy łyżki kakao. No i przesiewam i pewnie tu wyłączymy dźwięk, bo to trochę jest taki przykry dźwięk. No teraz to musimy połączyć, zmiksować. Dzisiaj coś wszystko rozwalam, miksuję na bez tego, wszystko mam w kuchni. Pół szklanki oleju dolewam po trochę i dalej miksuję. I teraz dolewamy pół szklanki wrzątku. Wow! Oparzyłam się. Po trochę i dalej miksujemy. Do masy kakaowej dodajemy dwie łyżeczki proszku do pieczenia i lekko jeszcze zmiksujemy. Cztery białka ubijamy na sztywną pianę. Białka dokładamy do masy tutaj jajeczno-czekoladowej. Mieszamy delikatnie już pianę, żeby się połączyły składniki. Nagrzewamy piekarnik już w tym czasie do stu siedemdziesięciu stopni. Będziemy piec około czterdzieści minut. I teraz ja będę piekła to na takiej blaszce z piekarnika, ze względu na to, że będę później wycinać te kółeczka małe, żeby powstały mi takie małe kopczyki. Więc to musi być odpowiednia grubość. Wylewam wszystko wygarnie. I już zaraz to rozprowadzę równomiernie. Do piekarnika sto siedemdziesiąt stopni, czterdzieści minut. Oczywiście sprawdzamy później suchym do suchego patyczka, więc sprawdzimy, czy to faktycznie wystarczy. dwieście mililitrów śmietanki kremówki ubijam na sztywną pianę. dwieście pięćdziesiąt gramów mascarpone dodaję do śmietany i dalej miksuję. Teraz dodajemy pięćdziesiąt gramów białej jeszcze czekolady do tej masy i to połączymy razem. Ciasto upieczone, zdjęłam wierzchnią warstwę. I teraz będę wykrawać, właśnie nie wiem, czy takie duże zrobię. No dobra, najpierw może takie szklanką wykroję. No.
Tutaj sobie powykrawam. Te tutaj resztki to będą właśnie do kruszenia na wierzch. Teraz tutaj będę, widzicie, są truskawki, więc będę do środka dawać truskawki, więc posmaruję dżemem truskawkowym. No to możecie powidłem, możecie wiśniowym, możecie jakimś ja, tym czarnej porzeczki. Teraz truskawki. No o tej porze truskawki, teraz o tej porze wszystko jest dobra. Damy sobie tu. Akurat kupiłam, wiecie co, takie fajne wielkościowo. O. Tak, i teraz przełożyłam tą masę białą do rękawa. Teraz tu obtoczymy pięknie naszą truskawkę. Zrobimy małą. Nie, dobra, wielkość będzie chyba super. To takie będzie ciasteczko. I co? Pokruszyłam tu, widzicie, to co mówiłam, że z tego obok co zostało mi z wykrawania ciasteczek. Posypiemy okruszkami. No i kopce gotowe. Piękne, super, śliczne, pyszne. Kolorowo, ekstra to wygląda. Pozdrawiam ciasteczkowo, do następnego odcinka.